Tłusty czwartek w marcu to prawdziwa rzadkość. Miesiącem, w którym obchodzimy tłusty czwartek, przeważnie jest luty. Czy to możliwe, żeby święto wypadało w marcu? Tłusty czwartek w marcu, choć nie zdarza się często, nie jest też czymś nadzwyczajnym. Jest świętem zwyczajowym i rozpoczyna ostatni tydzień karnawału. W Polsce tłusty czwartek kojarzony jest przeważnie z dużą ilością pączków z nadzieniem różanym, polanych lukrem z karmelizowaną skórką pomarańczy. Jeśli ktoś w tłusty czwartek nie zje ani jednego pączka, to w dalszej części roku nie będzie mu się wiodło. Jeden to oczywiście minimalna liczba, maksimum to kilkanaście, dla niektórych może kilkadziesiąt. Tradycja ta jest obecna w dziejach Polaków od wielu wieków, jej początku upatruje się już w szesnastym wieku. Od samego początku święto kojarzone jest z pączkami, najpierw z tymi z mięsnym nadzieniem, następnie z migdałem na szczęście w środku, aż po czasy dzisiejsze, kiedy powstają różne wariacje na temat pączków. Oprócz klasycznych z konfiturą w środku, spotykane są także te z czekoladą, toffee, a nawet budyniem, czy serem. Tłusty czwartek marzec. Czy tłusty czwartek może wypaść w marcu? Święto wypada zawsze w ostatni czwartek karnawału i w głównej mierze zależy od daty Wielkanocy, która jest ruchoma. Jest to ostatni czwartek przed Środą Popielcową i Wielkim Postem, a zarazem ostatnią przed Wielkanocą szansą, by beztrosko oddać się karnawałowemu szaleństwu i obżarstwu. Tłusty czwartek może wypaść pomiędzy dwudziestym dziewiątym stycznia a czwartym marca, a najczęściej ma on miejsce w lutym.
Dlatego, jeśli święto wypadnie w marcu, to dla wszystkich data ta jest powodem do zdziwienia. Analogicznie, jeśli tłusty czwartek wypada tak późno, dłuższy jest karnawał i później jest też Wielkanoc. Tłusty czwartek w marcu dwa tysiące siedemnastego. Wbrew temu, co myśli wiele osób, to wcale nie w dwa tysiące siedemnastym roku tłusty czwartek nastąpił w marcu. Chociaż wówczas także był dość późno, to jednak miał miejsce dwudziestego trzeciego lutego. Rok dwa tysiące jedenasty był właśnie jednym z tych wyjątków, kiedy tłusty czwartek wypadał w marcu, a konkretnie trzeciego marca. Był to jedyny raz na przestrzeni ostatnich kilku lat, kiedy święto wypadło właśnie w marcu. Od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to była jedyna, wyjątkowa sytuacja, która szybko się nie powtórzy. Co na tłusty czwartek? Tłusty czwartek przepisy. Tłusty czwartek to okazja, by zajadać się wszystkimi słodkimi przysmakami, pączki, faworki, oponki, róże karnawałowe, to one będą królowały na polskich stołach. Staropolskie przysłowie mówi, powiedział Bartek, że dziś tłusty czwartek, a Bartkowa uwierzyła, dobrych pączków nasmażyła. W dzisiejszych czasach nie musimy trudzić się ze smażeniem domowych pączków, możemy również zajadać się tymi kupnymi. Jeden z przesądów mówi też o tym, że zjedzenie chociaż jednego pączka zapewni dobrobyt i pomyślność. Na tłusty czwartek możemy przygotować tradycyjne domowe pączki, smażone na głębokim tłuszczu, ze słodkim nadzieniem w środku i charakterystyczną jasną linią przez środek. W gusta miłośników klasyki świetnie wpisują się pączki z wiśniami czy pączki z różą, lukrem i skórką pomarańczową.
Od kilku lat popularnością cieszą się również pączki serowe, mięciutkie, najczęściej w mniejszej wersji i bez nadzienia. O ile pączki możemy kupić w cukierniach bez względu na porę roku, o tyle faworki są dostępne tylko w okresie karnawału. Chrusty czy chruściki kuszą kruchością i pięknym kształtem. Kolejną propozycją są oponki, czyli pączki z dziurką w środku, bez nadzienia, oblane lukrem. Oczywiście wszystkie przedstawione wyżej propozycje na tłusty czwartek to prawdziwe bomby kaloryczne, jednak w ten jeden dzień w roku nie liczą się kalorie, a chwile przyjemności. Raz na jakiś czas można sobie pozwolić na zjedzenie pączka, który ma około czterysta kilokalorii.